Witam, witam w kolejnym odcinku. Schodzimy na sam dół kopalni. Zobaczymy, jak będzie.
Za Gomeza!
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
Podobno przetapiasz tutaj część wydobytej rudy.
Kiedyś przetapialiśmy tutaj cały urobek, ale Gomezowi i magom nie bardzo się to podobało. Siedzieli tu tygodniami, badając rudę i wszystko dookoła. Węszyli wszędzie i wtykali swoje szlachetne nohale w rzeczy, o których nie mieli pojęcia. W końcu poprzestaliśmy na przetapianiu części urobku. Magowie więcej się tu nie pojawili.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
Tutaj trzeba będzie przyjść i mu zabrać, znaczy zabrać. No, odsprzedać mu rzeczy, żeby mieć tysiąc rudy, ale trochę będzie to potrzeb... no, trochę będę potrzebować rzeczy. Wąż powiedział ciekawą sprawę, że magowie, Gomez i magowie byli w kopalni i tam szukali. Czyli tak naprawdę magom ognia totalnie nie zależało na tym, żeby bariera upadła. Mieli bardzo uprzywilejowaną pozycję i też tak jak... Hmm, i też tak jak Gomez i jego banda chcieli żyć jak pączki w maśle do końca życia. To jest sugestia, że magowie wcale nie mieli jakiegoś w, w realnym świecie jakiegoś specjalnie uprzywilejowanej pozycji, nie? Ogólnie co? Będzie jakiś kowal w starej kopalni i ten? I alchemik? Czy to tak po prostu jest dodane, żeby nie, wy, nie wracać do starego obozu? No ale to po co, to po co teleporty w takim razie? To nie jest aż taki problem. Jak już jest taki backtracking, to naprawdę już bym wytrzymał, żeby wyjść na powierzchnię i się teleportować.
Nie mój problem.
No bo no, tak na zdrowy rozsądek. Po co w kopalni stanowisko alchemiczne? No kowal, dobra, no to jeszcze kowalstwo jeszcze okej, nie?
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Jana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
No ja też bym chciał mieć y, napój uzdrawiający.
Hej, ty! Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Możemy na ciebie liczyć, kiedy już odblokujemy prowadzące do niego przejście?
Gniazdo pełzaczy. Nareszcie! Mój miecz jest na twoje usługi.
Ciekawe, czy ten imienny tym razem już Gorna Dot, czy też przyjdzie. Sprawdzimy. Pa, normalnie.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
W sumie spodziewałem się tego, ale, ale akceptuję <laughs> taki, taki rozwój rzeczy. Bo... No bo... Bo okej, no jest imienny. Mogę go zwerbować, spoko.
Może masz coś, co chciałbyś sprzedać?
Jasne, co tylko zechcesz. Jeśli masz dość rudy.
Proszę, może to ci pomoże.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Będę czekał.
Taki recykling dialogów jest absolutnie wytłumaczalny, akceptowalny i, i sensowny, nie? Bo to są postaci, które w zasadzie są tylko pod tego questa tak naprawdę. To jest jakby absolutnie zrozumiałe. To jest mniej więcej ten sam przykład, można powiedzieć, co jest przy roznoszeniu ziela yy, w nowym obozie. Tam nikomu to nie wadzi. Dobra, mamy komplet.
Za Gomeza.
Przygotowania skończone. Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb. Będzie niezły bal. Przepuść mnie.
Te bestie mnożą się jak króliki.
Na kolację będzie mięso. Na kolację będzie mięso.
Te bestie mnożą się jak króliki.
Przepuść mnie!
Nawet mnie aż tak nie boli, że te pełzacze nie zostały nam zaliczone. Także spoko. O, może będą jakieś znajdźki.
Uuu. Wymagana witalność sto pięć. Odzyskiwanie amunicji? Dobra. Czyli na pewno jest to broń, którą pokonam królową. Złoty kieł, ale to jest giver. W zasadzie to chcę tylko zobaczyć, jak to wygląda. Bo i tak muszę założyć ten bat, czy co to było? Młot bojowy. No nie mam tyle witalności. sto pięć. To muszę wszystkie punkty nauki wbić w witalność. Ile ona ma H P? trzy tysiące sześćset. Tak się zastanawiam nad komentarzem, ale nie mam chyba komentarza. Zdaje się w ogóle, jeśli dobrze przeliczyłem, bo potrzebowałbym siedem razy nauczyć się witalności, żeby mieć sto pięć, żeby mieć trzysta pięćdziesiąt rudy. No to wydaje się, że, że to właśnie idę zrobić teraz. Ale jak już, jak już wyjdę na powierzchnię, pobawię się w górnika. Dobiłem chyba do maksa. Potrzebuję więcej siły. Dziwne. W sensie... Aha, i po to pewnie będzie wytrzymałość. Jeszcze nie, niedostępna. Okej. Ile tego wydobyłem? dziewiętnaście. No i dobra. Tu na pewno coś będzie. Jest. Receptura mikstury koncentracji.
Damy sobie na low. Co to ma za znaczenie tak naprawdę? Myślę, że pamiętam to o tej porze Diego będzie w zawalonej wieży.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Już może jak mam siedemdziesiąt siedem, a jest mi potrzebne sto pięć, to może jeszcze nawet mniej, dobra.
Za Gomeza!
No i mamy... Dobra, mamy to. Mamy to. Teraz to jest tylko problem z regeneracją takiej ilości punktów życia. A tak sobie teraz pomyślałem, a jeśli bym wziął kostur, to są obrażenia magiczne, czyli teoretycznie większe. Dobra, wracamy do kopalni. Jeszcze tylko jedno sprawdzę, bo mam odporność magiczną. No, całe szczęście. Zobaczymy, może dam radę. Trochę, ta, trochę tej witalności, chyba z dwieście pięćdziesiąt chyba punktów życia mam więcej, no to to jest o pięćdziesiąt procent mam więcej teraz, nie? Także... No i mam też ten cały bojowy młot, który ma no, dwa razy prawie większe obrażenia. Plus jakiś cios krytyczny cztery. Bonus P Z w ogóle dzięki niemu mamy. Aha, no widzisz. I odzyskanie amunicji. To pewnie jak strzelając jeszcze bronią dystansową. A zatem lecimy jeszcze raz do królowej. Szczerze, to było łatwiejsze niż oryginalnie. W pierwszym, w pierwszym Gothicu. W sensie, no o tyle łatwiejsze, że wiadomo, tam ona się łatwo bugowała i no i się tylko stało i tłukło, nie? Bo ona nie miała zasięgu. No nie biła, tak? Tylko że co któryś cios dopiero wchodził, nie? I spędzało się na tym kilka minut, żeby po prostu ją dotłuc. A tutaj spoko. Też na pewno pomogło mi to, że mam odporność magiczną, nie? Bo tak to może i faktycznie bym odskakiwał się leczyć, coś tam. Tylko jeszcze trzeba mieć czym. I, i ten. A tak nie, dobre, to było dobre.
Znalazłem gniazdo królowej.
Wykazałeś się odwagą i hartem ducha. Potrzebujemy ludzi takich jak ty.
Znalazłem gniazdo pełzaczy.
Wspaniale! Wróć do obozu i wypełnij rozkaz do końca. Cor Kalom na pewno się niecierpliwi.
Pełzacze nie będą wam już zagrażały.
To wspaniała wiadomość. Wyślę gońca do Torusa z dobrymi nowinami.
Znalazłem gniazdo królowej.
Dziękuję ci w imieniu całego bractwa. Oby śniący nigdy nie odwrócił od ciebie swego przychylnego spojrzenia.
Hej, ty!
Za Gomeza!
Znalazłem gniazdo.
No to nareszcie będziemy tu mieli chwilę spokoju. <laughs> Bez obrazy. Dobra robota, chłopcze. Masz, weź tę skrzynkę piwa. Zasłużyłeś.
Ja zapomniałem o jednej sprawie.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
Żeby tu pohandlować do reszty z, z wężem, żeby zgarnąć tą rudę od niego. Może być i tyle. pięćset bryłek rudy to może jeszcze wymyślę coś później.
Ej, nieźle sobie poradziłeś z tymi pełzaczami. Zasłużyłeś sobie na przyjęcie w poczet strażników. Idź do starego obozu i porozmawiaj z Torusem.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Znalazłem jaja złożone przez królową pełzaczy.
Wiedziałem! Moja wizja była znakiem od śniącego. Te jaja z pewnością zawierają silną wydzielinę. Świetnie. Dzięki nim przygotuję napój, który pozwoli nam nawiązać kontakt ze śniącym.
A co z moją nagrodą?
A tak. Dziękuję.
Wolałbym jakąś namacalną nagrodę.
Dobrze już. Czego chcesz?
Daj mi jakąś runę.
Niech ta runa rozświetla twoją drogę.
Czy możemy teraz przystąpić do przywołania śniącego?
Nie. Nie udało mi się jeszcze znaleźć sposobu na naładowanie kamienia ogniskującego. Niestety, nie dysponujemy starożytną wiedzą na temat tych artefaktów.
Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na próżno?
Nie. Posłuchaj. Istnieje prastary almanach zawierający potrzebne nam informacje. Odkupiliśmy go od Koristo, jednego z magów ognia ze starego obozu. Niestety został nam skradziony w drodze ze starego obozu. Kazałem Talasowi, jednemu z nowicjuszy, dostarczyć mi tę księgę, ale ten głupiec pozwolił się okraść. Zawiódł mnie.
Ale postanowiłem dać mu drugą szansę. Ma odzyskać almanach. Porozmawiaj z nim. Przyda mu się każda pomoc.
Kto ukradł tę księgę?
Talas twierdzi, że został obrabowany przez czarne gobliny. Brzmi nieprawdopodobnie, ale mogło się tak zdarzyć.
Nie rozumiem wątku, dlaczego Corristo miałby sprzedać tak ważną księgę Bractwu Śniącego, zakładając, że był prawdziwym autorem listu, którego odpowiedź zanosimy, no, dostajemy od, na początku, na początku gry.
Chciałeś mi coś powiedzieć?
Tak. To, co pokazałeś w kopalni, świadczy nie tylko o twojej odwadze, ale również o niepospolitej sile i umiejętnościach. Chętnie bym cię widział w szeregach straży. Daję ci niepowtarzalną szansę. Co ty na to?
Interesuje mnie ścieżka magii.
W takim razie powinieneś porozmawiać z Corristo.
Słyszeliśmy o twoich dokonaniach w starej kopalni. Nasi górnicy nie muszą się już obawiać ataków ze strony pełzaczy. Wieści o tobie dotarły nawet do Corristo. Mistrz życzy sobie z tobą rozmawiać. Idź do niego natychmiast.
Witaj.
Powiedz mi, jak to jest być magiem?
Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Nasza magia jest darem niebios. Jesteśmy kapłanami, nauczycielami i sędziami jednocześnie. Dar, który jest jednocześnie wielkim ciężarem. To zadanie, które określa cel naszego życia.
Chciałbym przystąpić do magicznego kręgu.
Wielu chciało należeć do naszego kręgu, ale przez te wszystkie lata przyjąłem tylko jednego ucznia. Wszyscy pozostali zawiedli. Twój duch jest dojrzały i gotów do próby. Zanim zostaniesz magiem, musisz pomyślnie przejść egzamin. Daj mi znać, kiedy będziesz gotów.
Jestem gotów.
Dobrze. Służyłeś bractwu na bagnach, czyż nie?
Tak.
Hmm. Jak ma na imię najwyższy z bogów?
Innos.
Hmm. Jaka jest najważniejsza z cnót?
Bogobojność.
Hmm. Udzieliłeś mądrych, przemyślanych odpowiedzi. Możesz zostać moim uczniem. Chodź za mną. Zaprowadzę cię do komnaty magii, gdzie złożysz starożytne ślubowanie. Zebraliśmy się tu dzisiaj, aby przyjąć do naszego grona nowego sługę ognia. Teraz złożysz przysięgę ognia. Przysięgam na wszechmocnych bogów.
Przysięgam na wszechmocnych bogów.
Przysięgam na potęgę świętego ognia.
Przysięgam na potęgę świętego ognia.
Że ma wiedza i me czyny teraz i na wieki stanowić będą jedność z płomieniem.
Że ma wiedza i me czyny teraz i na wieki stanowić będą jedność z płomieniem.
Dopóki me ciało nie powróci do królestwa Beliara, gdy płomień mego życia wygaśnie.
Dopóki me ciało nie powróci do królestwa Beliara, gdy płomień mego życia wygaśnie.
Wygłaszając słowa przysięgi, zostałeś po wsze czasy związany Noś tę szatę na znak tego przymierza.
Przyjmij tę runę jako znak przychylności Innosa, oby cię chroniła podczas marszu przez twą ścieżkę życia.
Hmm, no cóż, trudno. Mam tego więcej.
Dla każdego magicznego kręgu powstała księga opisująca jego zasady. Powinieneś je uważnie przestudiować. Wiedza to potęga. Weź księgę pierwszego kręgu i przeczytaj ją uważnie. Zrozumiesz naturę ognia.
Niech ogień rozświetla twe życie.
O, to jest fajne przywitanie.
Za potęgę magii!
Jestem gotowy do przystąpienia do pierwszego kręgu.
Przystąpienie do pierwszego kręgu wiąże się z poznaniem tajników magii runicznej. W odróżnieniu od magicznych zwojów zawierających formuły zaklęć, magia zawarta w runach jest trwała. W miarę awansowania do kolejnych kręgów będziesz poznawał nowe runy. Wykorzystaj drzemiącą w runach moc do poznania samego siebie.
No to skalowanie jest dosyć kosztowne.
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
Teraz bractwo potrzebuje jaj królowej pełzaczy. Przygotują z nich napój, który umożliwi im nawiązanie kontaktu ze śniącym. Mam te jaja przy sobie.
Dobrze się spisałeś.
No to teraz sprawdźmy naszą broń na cięższym przeciwniku. No, ciekawe mnie, czy jestem w stanie mu coś zrobić. No, bije. Tyle powiem. Dobra, nie bardzo. I nadal jest to mocny przeciwnik. Chciałem tylko sobie przetestować. Tak sobie myślę, że mogę teraz skasować w końcu Lewusa, bo nawet jak się teraz rzucą na mnie w pięciu, czego nie pokazywałem, no to powinienem sobie poradzić.
Ciągle szukasz guza?
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem.
Ha, udało mi się tym razem go odciągnąć i, i nikt się na mnie nie rzucił.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować. Ciągle szukasz guza?
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym. Nie ma obawy.
No i git. Fajną, fajną miał potkę tak w zasadzie, nie? Że mu zwróciła jedną, jednym łukiem cała, całe żyto. No też bym tak chciał. Tak sobie analizuję teraz tą całą alchemię, na którą trzeba wydać dwieście pięćdziesiąt rudy, pięć punktów nauki. Spoko jest to, że nie trzeba się uczyć jakby mikstur, tylko je wykupujesz. No ale właśnie, wykupujesz je. <laughs> Ja już bym wolał chyba zapłacić za nie punktami nauki niż, niż ciągle tą rudą, której tak naprawdę w tym modzie jest ciągle za mało. Na tym etapie przynajmniej. Oczywiście jesteśmy w drugim rozdziale. Zobaczymy. Na razie mamy drugi rozdział. Idziemy do któregoś tam z tych Talasa, zdaje się, żeby nam nas zaprowadził. Ogólnie to, to by tu podbić sobie manę. Nie, inteligencję będę podbijał. Ile tu mamy? Yy... Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie. Dobra, czyli mamy trzydzieści trzy, no czterdzieści jeden, siedemnaście punktów. Z tych wszystkich run teleportacyjnych, które wprowadzono w tym modzie, to naprawdę wolałbym, żeby była runa teleportacyjna na do bractwa. Serio. Zwłaszcza na tym etapie. W ogóle ja mam teraz trofeum z Królowej Pełzaczy jeszcze. Nawet. Ale zdaje się, że jak ściągnę... No właśnie. Nie będę mógł używać bojowego młota. Ale daje plus dwa do zabicia. Także to już by było plus trzy. Jakbym, jak zacznę ten, więc no po prostu <laughs> bonus mana, bonus siła, odporność magiczna. Spoko, ale na razie, na razie jeszcze będę nosił to. Tak w zasadzie myślę, że są dwa miejsca. Chwilka. Tak w zasadzie myślę, że są dwa miejsca, do których ten Talas może nas zaprowadzić. To będzie albo te gobliny tam przy wodospadzie, mianowicie tutaj.
Albo tamta jaskinka, co do której ten nowy, nowy zen, do którego wszedłem yy, przypadkiem wtedy. A ogólnie to mi się przypomniało, że w informacjach, w kręgach jest yy, wypisane wszystkie jakby zaklęcia z pierwszego kręgu. Co prawda leczenie jest, zdaje się, powtórzone, <laughs> ale ciekawe, bo światło jest w pierwszym kręgu na u magów ognia. Leczenie, nie wiem. Leczenie chyba było u, u magów wody. Sopel lodu, ognista strzała. To jest dziwne, bo tam jest w sumie ognisty pocisk na drugim y, kręgu u magów ognia, więc może... Ale to... Hmm. Przeoczyłem coś? No dobra, jeszcze to obadam, ale przyzwanie szkieletu goblina to jest runa pierwszego kręgu. A to jest, zdaje się, yy, nekromancka. Daje mi to do myślenia bardzo.
Ty jesteś Talas, ten, którego obrabowano?
Zostaw mnie w spokoju, nie chcę o tym więcej mówić.
Mogę ci pomóc w odzyskaniu tej księgi.
Naprawdę? Zostałem obrabowany przez gobliny, a teraz mam je odnaleźć i odzyskać księgę. Mam pomysł. Ja ci pokażę, gdzie jest almanach, a ty go odzyskasz.
Sto bryłek rudy.
Co? Toż to rozbój! A zresztą daj mi znać, gdy będziesz gotowy do drogi.
Jestem gotowy. Możemy ruszać w drogę.
Dobrze. Chodź za mną.
No to sprawdźmy, dokąd idziemy. Bo obok tych goblinów przy wodospadzie też jakaś tam jaskinka jest. Ale w sumie wątpię, żeby gość robił nowego Zena, żeby tego nie wykorzystać, więc chyba tam jednak pójdziemy, tam do lasu. Tam, tam gdzie jest ta... Tam gdzie w, przypadkiem wkroczyłem w ten. Także zaraz się przekonamy. Ta, minęliśmy i idziemy tam.
Te przeklęte bestyjki mieszkają w jaskini za tym mostem. Uważaj na siebie.
Nie pójdziesz ze mną?
Zostanę tutaj i będę <clears throat> ubezpieczał tyły.
W ogóle jaja, bo za tym mostem, nie, jest w oryginalnym dialogu, bo tam generalnie była taka dosyć większa rzeka, więc żeby go, więc żeby ten dialog wykorzystać w całości, to zrobił ten most. <laughs> To jest rozczulające po prostu, rozczulające.